Dobra, to tak, macie otwarty plik, już sobie, nie? I najważniejsze, co macie, to macie tutaj ten pasek, nie? I nim się będziecie posługiwać, ale zanim zaczniecie tutaj coś robić, to wam mniej więcej powiem, bo nie wykrywa tego program. W ustawieniach możecie wejść przez zakładkę plik albo przez Ctrl M. Na samym dole macie grubość nowych ścian i wysokość nowych ścian. To musicie ustawić tak, jak macie na projektach. I tu wszystko macie w centymetrach, także nie musicie nic przeliczać na skalę ani nic. Dobra, i tak. Najłatwiej wam chyba będzie narysować ściany najpierw, ale możecie też zacząć od podłóg. Nie wiem, jak wam wygodniej, aby wam się zgadzały wszystkie parametry, nie, wszystkie wymiary. I tak. Możecie przybliżyć też zawsze, nie? I żeby narysować podłogę, trzeba stwórz pokoje, to jest czwarte tutaj, nie? Po tej kresce. I macie od razu też pokazaną długość. Widzicie też, pod jakim kątem to się robi. I możecie sobie ze wszystkim spasować i powinno też się samo próbować wpasować. I żeby zaakceptować ten pokój, żeby wam nie rysowało się dalej ani nic, klikacie z powrotem myszkę albo łapkę, nie? Cokolwiek tutaj. I możecie rysować ściany. I ja na razie narysuję tak, mniej więcej, żeby to nie zajęło wam długo. I tak jak widzicie, tu się pojawiają takie niebieskie kreski i plusiki i one są pomocne, żeby się wszystko pasowało i zachodziło między siebie. I tak samo jak z podłogą, żeby zaakceptować, trzeba zaznaczyć tutaj. Można to zrobić na pewno w jakiś inny sposób, ale ja znam taki tylko.
I teraz w planie, w zakładce plan, możecie wziąć połącz ściany, żeby ładnie Wam wyglądały na modelu tutaj, albo możecie skrótem klawiszowym Ctrl Alt J i tutaj wszystko, o i widzicie teraz, żeby zobaczyć, czy Wam na pewno złapało wszystko, to macie tak po skosie brzegi i możecie zrobić właśnie tak, że spróbować oblepić tą ścianą podłogę, albo podłogę możecie później zrobić tak i możecie też nie tylko myszką, ale strzałkami dopasowywać, żeby się ładnie nakładało i przybliżać, żeby tam nie było szpary, nie? Lupką przybliżać. I mniej więcej to tyle, jeśli chodzi o sam w sobie budynek. Teraz, żeby dodać okna czy jakieś, nie wiem, meble, to musicie na nie kliknąć na liście i kliknąć krzesełko. I wtedy wam je doda, nie? I drzwi i okna i niektóre szafki możecie, nie pokażę wam się to, ale możecie na to kliknąć dwa razy i tam jest modyfikuj otwieranie. Później widać to na planie. Co jeszcze? Nie pokażę wam tego, bo nie łapię tego, ale w sensie program tego nie łapie. Możecie zmieniać szerokość, głębokość i wysokość tak, żeby wam pasowała do tej, co macie w projekcie. Wystarczy dwa razy kliknąć tu, dwa razy kliknąć na listę tutaj i możecie też, jak macie już to otwarte, oprócz rozmiaru możecie dobierać połysk na matowy czy błyszczący i kolory i teksturę. Jak chcecie coś zmieniać takiego jako jakieś obiekty, zmieniać im kolory, to najlepiej wybrać materiały, modyfikuj i tam wam się otworzy także pojedyncze, każdy kolor możecie zmienić, a nie, że wszystko wam tak zaleje farbą. Możecie też zmieniać podwyższenie i to jest wtedy nad poziomem. Możecie też robić to tu, jest podwyższenie, jest wysokość, wielkość, w sensie szerokość, głębokość i obrót, nie? I też będzie to pokazywać tutaj te centymetry od ścian. I to chyba tyle z samego stawiania wszystkiego. Oczywiście, żeby zapisać to i później móc znowu otworzyć, to wystarczy Ctrl S.